W pracy, szkole lub nawet we współpracy z klientem czasem może pojawić się w naszym życiu taka osoba, która jest bardzo absorbująca, jeśli chodzi o telefony. Wydzwania z każdą pierdołą. A my odbierając, przyzwyczajamy ją do tego, że jesteśmy na każde zawołanie i z każdym malutkim, nawet najmniejszym problemem może do nas zadzwonić. I czasami przychodzi taki punkt krytyczny w naszej głowie, w którym zastanawiamy się, co zrobić, aby w końcu ktoś ruszył tą swoją mózgownicą i sam spróbował rozwinąć problem, z jakim się zmaga, zamiast wykonywać kolejnego telefonu w celu naprawdę totalnej głupoty, a bardzo często, kiedy już pomagaliśmy tej osobie z tym problemem. I gdzieś z tyłu głowy podpowiada nam instynkt, że jesteśmy już wykorzystywani pod tym kątem i te telefony są dość nad wyraz. I żeby nie być chamskim, żeby nie psuć tych relacji, to zacząłem stosować taką taktykę i na początku nie odbieram. Widzę, że dzwoni, albo wysyłam tego es em es a właśnie, że oddzwonię po wyborze tam z dolnego menu. I daję rozwinąć się sytuacji na parę minut. pięć, dziesięć, piętnaście, w zależności od dnia i ilości obowiązków, które mnie dotyczą, czasami dłużej. I ten problem bardzo często sam się rozwiązuje. Daj sobie chwilę czasu, jeśli wiesz, że dana osoba jest specjalnie absorbująca i tutaj nadwyręża twoje zaufanie i twoją pomoc i męczy cię tymi telefonami, bo znowu dzwoni, znowu dzwoni z pierdołą, to spróbuj dać ten odstęp czasu. Bardzo często ten problem sam się rozwiąże.